Witamy wszystkich zainteresowanych dzisiaj. Jak obiecałem, atakujemy test F T P. Celem jest trzysta watów, ale po tym, co ostatnio się działo, czyli jednak trochę forma spadła, po świętach dopiero teraz wróciłem do, do siebie, tak naprawdę to jest marzec, więc, więc jest, jest to taki kawałek czasu, który upłynął po, po tych wszystkich chorobach, które z-, załapałem na wyjeździe do Polski. I teraz nic, będziemy się testować, bo chcemy zobaczyć przed naszym gravelowym pojechaniem w Alicante, tą naszą pojazdówką, co możemy zrobić i jak możemy bardzo cisnąć. Chociaż cisnąć za bardzo nie planujemy, ale wiecie, żeby znać swój, swoje granice, jeżeli nadarzy się taka okazja, że trzeba będzie coś więcej zrobić. I tutaj mamy teraz odpalony na Garminie, na moim Tacxie, apkę, tutaj wrzucę Wam prawdopodobnie podgląd. Do tego jest jakaś rozgrzeweczka i do tego będzie dwudziestominutowy test F T P. Coś, czego nie lubię robić. Chciałem zrobić ramp up test, ale nie ma tego dostępnego tutaj w aplikacji. Mógłbym to zrobić na, na Stravie, sorry, na Zwifcie. Mógłbym to zrobić na Zwifcie, ale na Zwifcie nie mam subskrypcji już i musiałbym, musiałbym za to zapłacić. Więc nic, jak nie chce się płacić, to się robi dwudziestominutowy test F T P. E, zaczynamy. Raczej nie będę przynudzał dłużej. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. A, jeszcze mam bardzo skrupulatny plan. Zapisałem go sobie tutaj dużymi literami, czyli będziemy robić od zera do pięciu minut, e, testu. Będziemy robić dwieście osiemdziesiąt do dwieście dziewięćdziesiąt watów. Później środek pięć do piętnastu minut. Będziemy chcieli utrzymać pomiędzy dwieście dziewięćdziesiąt a trzysta pięć watów. No i koniec. To będzie albo mój koniec, albo koniec zaplanowany, czyli tutaj, e, tak jak tutaj mam nazwany finish. Będzie to trzysta pięć do trzystu piętnastu watów w górę, co sumarycznie, sumarycznie, co po kalkulacji, e, powinno dać nam trzysta watów, e, które chcemy osiągnąć. Mam oczywiście czujnik tętna, zobaczymy, jak bardzo się wykręcę. Mam dwa bidony wody. Co więcej, puszczam jakąś muzę i atakujemy.
Jak widzicie, tutaj zdarzyła się ciekawa sytuacja, ponieważ pierwszy raz robię ten test i nie byłem przygotowany na to, że ta rozgrzewka, tutaj ten, ta górka będzie miała na samym początku ponad czterysta watów. Więc sprawdziłem na szybko, jakie mam ustawienia w aplikacji i okazało się, że wszystko jest ok, czyli po prostu ta rozgrzewka jest tak brutalna na samym początku, gdzie ja w tamtym dniu nie czułem się za dobrze i postanowiłem trochę Ulżyć sobie i zmniejszyć obciążenie do maksymalnego minimum, które jestem w stanie ustawić w aplikacji, i oscylowałem przez resztę rozgrzewki pomiędzy trzysta a czterysta watów. Jak widzicie, później będziemy mieć trzy piki w okolicach czterystu watów i główny segment testowy dwudziestominutowy, więc na początku ta rozgrzewka, powiem Wam szczerze, że mnie rozwaliła. Nie sprawdziłem bardzo szczegółowo tych segmentów, jakie tam będą moce przed rozpoczęciem. Szczerze mówiąc, nie obstawiałem, że to będzie taka, taka petarda na samym starcie i dlaczego tu, tutaj sobie obciążenie zmieniłem trochę, tym samym lamiąc. No ale trudno. Dzięki temu przeżyłem cały test.
Strasznie brutalna jest ta rozgrzewka. Ta pierwsza część była masakryczna. Musiałem ją zbić do pięćdziesięciu procent, bo nie byłem na to przygotowany. Pierwszy raz, pierwszy raz robię ten test na tej aplikacji. O, rozgrzewka, petarda. Potrafi ochłodzić zapędy każdego prawdopodobnie. Ja bym tego nie zmniejszył, to nie ma opcji, żebym to przeżył. Ale no by było śmiesznie odpaść na <laughs> rozgrzewce, więc zmniejszyłem i jedziemy dalej. I teraz trzy interwały będą. Szkoda, że tutaj ta aplikacja nie pokazuje mi, ile aktualnie czasu spędzam, albo ile mi zostało w danym segmencie. Byłoby łatwiej przeżyć prawdopodobnie. Nic, tak to jedziemy na ślepo i takie mamy przybliżone wartości. Nic, teraz idziemy w interwał. Króciutki, bardzo króciutki. Ile to mogło trwać? piętnaście sekund? Nawet nie, dziesięć. Albo i mniej.
Coś mnie ciśnie prawy, a nie dociska lewy but. Poprawione w locie. Jak profesjonalista. Następny interwał jedziemy. Króciutki. czterysta siedemnaście watów. czterysta pięćdziesiąt. Kończymy interwał. Kolejny interwał będzie zaraz wjeżdżał. Nawet, nawet nie można poczuć tej mocy w nogach, tak naprawdę jest taki krótki. No ale nic, ufamy Garminowi. czterysta czterdzieści trzy waty chwilowego. Okej. Wygląda na to, że rozgrzewkę już prawie mamy za sobą. Teraz będziemy atakować główny segment, gdzie, powtarzam, mamy dwieście osiemdziesiąt do dwustu dziewięćdziesięciu watów. Taki przedział będziemy chcieli utrzymać na, na pierwszych pięciu minutach. Później od pięciu do piętnastu będziemy chcieli mieć dwieście dziewięćdziesiąt, trzysta pięć watów, a później trzysta pięć do trzystu piętnastu w górę na od piętnastu minut do dwudziestu, czyli ostatnie, ostatnie pięć minut. Czyli mamy trzy segmenty w tym jednym dwudziestominutowym zaplanowane. Zobaczymy, ile z tego wyjdzie. Muszę sobie jakąś bojową piosenkę ustawić, żeby mieć motywację. <laughs> Nie będzie lekko, naprawdę. A podejrzewam dużą lipę. No ale nic, jak coś, to będziemy podchodzić i atakować niższy próg F T P za parę dni. No i wchodzimy za dziesięć sekund w ten główny segment testowy. Czyli dwadzieścia minut F T P test. Startujemy. Ile mi wystarczy? Kolego, trochę za dużo. Nie szalej. Nie, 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 nie. Musimy mieć pomiędzy dwieście, dwieście osiemdziesiąt a trzysta. A dwieście dziewięćdziesiąt, żeby się nie przepalić, sorry. Trochę skopałem ten początek, nie wiedziałem, że mi nada. Od razu pięćset watów. Zbijamy trochę, żeby iść zgodnie z planem. Trochę przebijam, nie powinno być tak. Wszystko jest na początku. Ustawić przełożenie i tutaj to obciążenie w procentach. Prawdopodobnie robię coś źle. No ale nic, jak już jesteśmy tutaj, to skończmy tą robotę. Dwie i pół minuty prawie. Jesteśmy trochę powyżej założonej mocy. No to nic. Mam nadzieję, że się nie odbije to na nas. Półtorej minuty tej mocy.
Zaraz podnosimy trochę poprzeczkę. Chyba spróbuję tutaj na tablecie podbić. Wchodzimy dwieście dziewięćdziesiąt trzy pięć. Za pół minuty. dziesięć sekund. Podbijamy. Zbijamy jeszcze minimalnie, żeby było poniżej trzystu pięciu watów. Jesteśmy pięć minut w środkowej strefie. dwieście dziewięćdziesiąt trzy, trzysta pięć watów. Już trochę człowiek zmęczony. Nie będę mówił, bo mi od razu tętno skoczyło. Minuta dwadzieścia w tej lżejszej strefie, później ogień. trzysta pięć w górę. Ostatnia minutka. Może jakiś kawałek motywujący albo demotywujący. Nadchodzi za dziesięć sekund śmierć w Wenecji. trzysta pięć do trzysta piętnaście. Spotykamy się po teście. Ostatnia minuta. Koniec.
Chyba było ładnie. Bałem się trochę, bo już przekroczyłem sto dziewięćdziesiąt jeden uderzeń, nawet sto dziewięćdziesiąt cztery mam maksa. Bałem się, że nie dojadę. Ale podejrzewam, że błędem było to, że na przykład półtorej minuty wcześniej nie wrzuciłem na sześćdziesiąt cztery procent, albo sześćdziesiąt dwa procent przynajmniej. A to dlatego, że tutaj w moim szalonym planie treningowym mam opcję, że ostatni przedział, ostatnie piętnaście do dwudziestu minut ma być w mocy trzysta pięć do trzysta piętnaście. Z tego co widziałem, ja już we wcześniejszym interwale robiłem powyżej trzystu pięciu zadanych, więc bałem, że się po prostu wyłożę. No ale jakby plan dowiozłem, zobaczymy, ile z tego watów wyjdzie. Ale mogło być więcej. Teraz cool down, trzy minuty dwadzieścia i patrzymy na rezultaty.
Więc zabawa była przednia i wyszło mi dwieście dziewięćdziesiąt dwa waty F T P, gdzie przy mojej wadze siedemdziesiąt trzy kilogramy daje to cztery waty na kilogram, czyli nie jest tak tragicznie. Myślałem, że będzie dużo gorzej i tyle. Dzięki wielkie, do następnego, trzymajcie się.